Biedne, co cię ta matka w ogóle, na co cię skazała? Poszło niewiniątko, zapaliło całe miasto.
Przestała nam woda lecieć. Ale nic.
Okej. To jest moja sakiewka, bez której nie mogę ruszyć się do pracy, więc jak tylko ją zakładam, to znaczy, że, że jestem gotowa. <laughs> Raz w roku przynajmniej wchodzę do studia, żeby zrobić projekt ze sportowcem, który, który właśnie wychodzę ze strefy komfortu też trochę i to jest inny, inny tryb pracy, bo musisz trochę być, możesz pracować trochę wolniej.
Mhm. No właśnie. Okej, jakiś taki bardziej portretowy. Mhm. Popracować z tym. E... Mhm.
<laughs> Tak, ale Marek się zawsze i tak ze mnie śmieje, bo dopasowuje oświetlenie do mojego charakteru.
No ale jak, jaką... Jak, jaka... Mhm.
Czyli dzisiaj będziemy mieć tutaj ciągłe oświetlenie, przy ogniu też ciągłe, żeby...
Okej. Mhm. Ale lubisz też błyskać, czy nie błyskasz raczej?
Yy, też, tak, tylko że dzisiaj po prostu, no, zważywszy na to, że tu będzie też trochę ruchu, poza tym ciągłe będzie pasować do tego.
Mhm. Będzie, będzie.
Tak. A do ognia pierwszy raz będę fotografować ogień, to też będzie wyzwanie. Ewa jest! Boże!
A jak zaparkowałam tu przed wejściem, to spoko.
Super, tak, ty wszystko możesz.
Mua.
<laughs> I Maja. I Wiktor. Bo zaczynamy od powietrza, to będzie tu.
Mhm. Czyli powietrze to, to było to pomalowane?
E,
Nie.
e, nie, to będziesz owinięta takim jakimś płótnem i będziemy dmuchawy miały.
Okej.
Ale jest zimno ci trochę?
Okej.
No, zaraz się rozgrzejemy. Chcesz coś pić?
No, zaraz się rozgrzeje. Kawki macie?
Zuzia, zrobisz kawę?
Yy, tak.
Tak.
Czyli to jest siostra.
Bo widziałaś te kwiaty na zewnątrz? One będą do stylizacji ziemi. Będziesz miała tą glinkę.
O, to co kupowałaś wtedy?
Będziesz miała tą glinkę, tylko że później będzie trochę problemu, żeby ją zmyć.
Mhm.
No ale takie są niestety koszta sztuki.
Dobra. No niestety.
Twoje auto nowe? Jezu, ale cudo. Boże, jaki to jest piękny sportowy...
No M cztery.
Jezu. Matko droga. Boże, i czarna skórka.
Tak.
Automacik.
Tak.
Doskonale. Jezu, przepiękny.
Przepiękna jest. Aż się popłakałam znowu.
Boże, to jest twoje marzenie, więc ja się tak cieszę.
No, spełniłam.
No.
<laughs>
Za te wszystkie życiówy to po prostu zasługujesz.
No, to ja powiedziałam sobie, że to jest za finał.
Tak.
Tak, za medal będzie coś innego, ale to za finał. Uuu. O Jezus, starość. Co tu macie? Jedzonko. Hmm.
No.
Mogę dotknąć włosy.
<laughs> Jasne.
Jak takie wyhodować? Ja pierdolę.
Yy, nie wiem, nie, nie chodzić do fryzjera. <laughs> Ja, to jest mój sposób.
Serio? Ale...
Ja cztery lata temu ścięłam dotąd i mi już urosły tak.
<gasps> Tyle?
No, ale wydaje mi się, że to po ojcu mam takie geny.
A, a Zuśka mnie pyta, a Ewa jaka jest? Będzie można z nią normalnie porozmawiać?
No jak twoje nastawienie?
Dobrze, fajnie, cieszę się, no. Trochę się zastanawiam, czy panowie będą patrzeć na moje cycki, ale ja się nie wstydzę, więc... <laughs> Myślę, że już chyba widzieli dużo takich małych...
Właśnie, bo ja już zawsze tak...
Jak tam?
O, połknęłam gumę z emocji.
Spałaś dobrze?
Tak. Fajnie, że była ta dzisiaj godzina jeszcze, nie?
No, to mamy w ogóle szczęście, że godzina snu.
Kurde. Tak.
A jak treningi?
Dobrze. Wczoraj się zajęłam. Także sobota jak sobota, nie?
Dzisiaj relaks.
Relaks.
Ale nie chodzi mi o to, że sportowcy potrafią naprawdę dużo znieść.
Prawda. No i baby, nie? No faceci to mniej, wiadomo. <laughs> A do czego będzie najmocniejszy makijaż? Pewnie do ognia.
Ognia, tak, ogień, no będzie ogniem.
Yes!
No ale to wszystko będzie kontrolowane.
Mhm.
Zawsze się tak mówi, <laughs> a potem płoną studia.
Ale ten Mateusz jest ogarnięty, bo on jest bardzo doświadczony, więc...
Jakich dzisiaj planujesz używać ogniskowych?
Tradycyjnie dwadzieścia cztery siedemdziesiąt oraz y, osiemdziesiąt pięć. <laughs> Mój ulubiony do portretu.
Mogę rozkroczyć nogi, tak żebyś sobie weszła tu albo coś. I ci było wygodnie.
<laughs> Kusząca propozycja, dziękuję. Są od razu korygujące. Jak, jaką masz korektę?
Tak, minus dwa zero, ale byłam u okulisty ostatnio i mm, no nic, chyba ślepa jestem już. A to ja się boję tej operacji.
Czemu?
A nie wiem, jakoś tak... Jakoś tak... Jakoś tak nie widzi mi się na otwartym oku operacja. Czy tam... Nie, to jest... Dlatego ja na przykład też nie chodzę na solarium, leżanki.
Aha, o Jezu, no tak. I pewnie nie jeździsz za samochodem z wielkimi belami dronów.
Tak! Od razu uciekam. No, tak nas życie nauczyło. Pomimo wszystko lepiej dmuchać na zimne, bo to naprawdę może spaść, więc kurde, mm, nie chciałabym.
Nazywam się Klaudia i dzisiaj będę odpowiedzialna za e, makijażowe wyzwania, troszeczkę do ogarnięcia włosów i body painting całego ciała w żywiole ziemi.
No i Dobra.
Powiedz mi, jak długo się już z Olą znacie?
Jesteśmy. O Jezus! Strasznie długo. Poczekaj, muszę się zastanowić. Ola w sumie od zawsze była. Yy, dwa tysiące szesnasty, myślę, piętnasty? Albo nawet wcześniej, ale chyba piętnasty.
Wiesz, że ona też wcześniej trenowała, ćwiczyła, biegała.
Wiem, ja wszystko wiem.
To, to powiedz mi, czego ja nie wiem o Oli.
O, mm, to nie mogę. <laughs> Tajemnica.
Tajemnica, tajemnica. Nie, to, to się chyba dobrze znacie, dobrze się przyjaźnicie, jak nie zdradzasz tajemnic.
Tak, nie wolno. Co kto usłyszał, ten nie może mówić. Tak nie wolno.
A co u rodziców? Wszystko dobrze?
Tak, żyją, zdrowi są.
Narzekają jak zwykle.
A co twoja mama w ogóle powiedziała i tata o, o tym projekcie?
No, że fajnie, coś innego znowu. No i fajnie, że z tobą, nie?
<laughs> Fajnie.
No.
A ten, y, mówili, który żywioł najbardziej odpowiada twojemu charakterowi?
Wiadomo, który.
<laughs> Ogień.
<laughs>
Nie mamy tornada, więc...
No nie. <laughs> No ale chyba ogień, no. No jak lewek, to ogień, nie?
Jesteś y, zodiakalny lew?
Mhm.
O, dzień dobry. Ja też.
<laughs>
Sierpień czy lipiec?
Lipiec.
Ja jeszcze sierpień.
dwudziesty szósty. No i fajnie.
Fajnie. No ja ci widzę w każdym żywiołu po trochę ciebie, że każdy ma jakąś tam specyficzną siłę i, i też, bo czasami też jesteś, jesteś szalona, ale potrafisz być też spokojna i taka skupiona.
Tak? Prawda.
Wszystko jakby się łączy.
Na co dzień w jakim e, mieście jesteś?
Żory na Śląsku. Co?
Jestem z Mikołowa.
O! Siski!
No Żory, naprawdę?
No!
Boże.
O!
A u ciebie się y, godo czy mówi w domu?
No tak bardziej godo, no.
Pół na pół? Tak?
Ale już jakby y, mój brat i ja nie za bardzo. Tam czasem coś dla beki z moją właśnie przyjaciółką.
No.
Ale tak to my bardziej mówimy. To babcia, rodzice, to jeszcze.
Mhm, mhm, mhm.
No, a najśmieszniejsze jest to, że właśnie ja mam chłopaka stąd, z Warszawy.
I czasami coś powiesz?
<laughs> Tak, to już go uczę, ale jak idzie do sklepu albo na stację, to tam no jeszcze dużo ludzi godo.
No, no, no jasne.
To mówi, że nic nie rozumie, jak do niego mówią. I to jest takie śmieszne. No, no ale no...
Ale to jest zajebiste na Śląsku, że tam nie ma od razu, że tam nigdy, nigdy nie zaznałam tego pierwszego dystansu do obcej osoby.
Prawda, prawda.
Tu masz zawsze tak...
A tu jest tak. No ale to właśnie tak fajnie, bo ja w domu mieszkałam. Znaczy mieszkam dalej, bo jeszcze na szczęście nie zmieniam miejsca.
Mhm.
Ale ja nie, nie wyobrażam sobie mieszkać w tych ogromnych blokach. Okno w okno z drugim blokiem. Albo coś, ta pata deweloperka tutaj.
Mhm.
Ja pierdzielę. No i ludzi za dużo. Te korki to czasem co? W Katowicach i, i to tyle.
No, <laughs> no tak.
I, i to tyle, no.
Teraz przy Libero.
Mieszkania w Katowicach, super mieszkanie kupisz, nie wiem, dasz trzysta czy czterysta tysięcy, to masz super mieszkanie, a tu za czterysta tysięcy kawalerka trzydzieści metrów.
Tak. No.
Dlaczego? Dlaczego?
Nie pytaj. No dobra.
Nie wiem, czy w ogóle ty coś zjadłeś.
Zjadłam, ale zjem jeszcze bananka. Dziękuję bardzo. O, o macie takie coś.
No, fajne, co nie?
Sztos.
Ewa, tego, produkcja Ewa, Swoboda cztery żywioły i tutaj będziemy adrenalinkę.
Może jedyna opcja.
Spokojna, tylko pacha mi się trochę spociła, dlatego podniosłam ręce.
Spokojnie. <laughs> Czyli są emocje.
<laughs>
No i tak zaraz będzie.
Jeszcze tak zrobię.
Ewa, jak, jakich raperów, jakich raperów lubisz słuchać?
Aviego.
fifty Centa.
Jak? Afi?
Avi. Przez V.
Avi? Ten?
Tak.
Dobrze czy ściślej?
Może być.
Nazywam się Majka Florkiewicz, jestem projektantką sukien ślubnych i wieczorowych. Dzisiaj na sesji pełnię też rolę stylistki. Kiedy Ola zadzwoniła do mnie i powiedziała, jaki jest pomysł na sesję, to już wiedziałam, że wyjdzie zajebiście. Jest to nasza druga współpraca. Wcześniej współpracowałam na sesji przy Aniołkach, a teraz przy Ewci, także mam nadzieję, że wyjdzie super. Na Ewie będzie można zobaczyć mój pomysł na stylizację powietrza, czyli po prostu piękny, jedwabny tiul, który będzie otulał jej wysportowaną sylwetkę. I suknię, którą zaprojektowałam specjalnie na tą sesję. Będzie to żywioł ognia. Jestem przekonana, że będzie wyglądać super.
A byliśmy z Krzysztofem na gali, bo była ta gala A Z S-u.
No właśnie.
No i tam się zatruliśmy.
Nie.
Ja żygałam jak kot. Krzysztofa do dzisiaj boli żołądek.
Jezu. Straszne.
No.
Robimy taką bardziej poważną minę, taką, wiesz...
Taką bad bitch czy sexy bitch?
Taką sexy bitch.
To nie ja.
<laughs> Nie.
A, ucieka jej.
A.
No. Musimy ją bardziej...
A to, że mam ciarki, to tego nie będzie widać, nie?
Ale to fajne jest.
To cały efekt. <laughs> To my specjalnie zrobiliśmy te wiatraki. Patrzę na ciebie, jakbym siebie widziała na zdjęciach. Zbyszek mówi, no weź tam ładnie coś tam, a ja e, e, e. <laughs> Głupie miny to jest to, co ja lubię.
Tak, napisie.
<laughs> Kurna, zajebiście to wygląda. Powiem wam, kawałek tiulu i Ewa i mamy zajebiste zdjęcie.
Piękna. O, o, fajnie podwiewa teraz. Poczekamy, aż z oczu zejdą. Super.
Czekaj, ja próbuję nad tym panować, <laughs> ale powiem ci. Coś tu niby ruszam, ale...
Piękna.
<laughs> Tak mi mów, tak mi mów.
I co, fajna muzyka, nie?
Tak.
Nóżka chodzi.
O, teraz przy twarzy ręce, o. O Jezu, zarobię. Chodź.
O!
No.
Pokaż ten materiał.
Fajne.
Fajnie, bo jest takie nawiązanie do startu, a jednocześnie jest taka delikatność.
O, to jest super.
No.
No.
Biedne, co cię ta matka w ogóle, na co cię skazała? Niby matka powinna chronić swoje dziecko. A tutaj w cztery żywioły ją puściła. Dobra, ale zaraz kończymy tą pierwszą. Naprawdę wydaje mi się, że mamy to, bo to jest tak, że się robi, a się ma. Ale jej taka tu jest delikatność też. Bardzo mi się podoba.
Nie no, mega zajebiste, no.
Już nie zmieniamy, czarno-białe i wystarczy.
Mhm, mhm.
Na nim jakby taki, wiesz, w ogóle odkrywam nową Ewę.
Ty. Taką mega delikatną, no.
No. O, to fajne.
Teraz nieźle podwiewa, kurde. O, fajne? Ale... A spojrzyj na Maję teraz tak profilem, żeby to było... Mm. <laughs> Nie, bo ty się śmiejesz, to na mnie. Dobra, mamy.
Zdjęcia mi się bardzo podobały. Widziałam y, dużą walkę y, między pilnowaniem, y, jak układa się materiał, jak układają się włosy, więc tutaj duży szacun, że y, Ola dała radę. No i teraz czekamy na dalsze efekty.
Rozluźnienie trudnego momentu.
Co? O co chodzi? Na co czekamy?
Na wodę. Coś się tam problem jest.
Coś się zerwało?
Wygodne, co? No, no.
Zajebi... Ta skórka jest taka śliska.
Chyba tak. Kurde, nie mogę czekać, jak to będzie wyglądać.
Lubię skórki.
Weź się jeszcze ubierz, proszę cię, bo później ci będzie zimno.
Ale mi ciepło.
No wiem, ale teraz chodzi o to, żebyś oszczędzała energię słoneczną.
Mamo!
I to będziemy coś mogły, wiesz, e, też jak zagryzasz, wiesz, takie zrobić, takie minki bardziej, taka, wiesz, sexy woda.
Mhm. Złe, okej. Dobra, sexy woda.
<laughs> Albo, albo weźmiemy konewkę i Ewka konewka.
Okej, <laughs> robimy. <laughs> Dobra.
Ewka konewka.
Ale taka smutna trochę wyglądam.
Ale wiesz, taka delikatna, mi się to podoba, jakby.
Mhm.
O, czy nie?
Wtedy? Nie, no cały czas miałam, no.
No jest cały czas.
Ale weszły w dupala.
Żebyśmy się nie przejedli.
A puszczaj, co tam niech leci.
Jeszcze powiedz innego rapera, którego szanujesz. Ucieszy się.
Może być oki.
Oki?
Oki.
O. Jeremy Sochan, to jest dobra piosenka. <laughs> Fajne było o sportowcu.
No.
A z przodu wolisz tak centralnie, czy też taki?
Centralnie.
Powiedz kiedy. Ała! <laughs> Oh shit, anyway.
Tak myślałam właśnie, żebyś tak zagryzała te pazury, żeby to było takie, no takie zrobić, zrobić takie.
No. Dobra, złe.
I fajnie ten kolczyk będzie widać i ten.
A ja nic nie widzę. Teraz mi się nienawidzę, jak mi tak ślepi.
No. No.
Dzisiaj mnie tak ślepiło, jak jechałam tutaj, mokre drogi i tak się odbijało to słońce.
Właśnie, jak się czułaś, jak się czujesz po pierwszym, po pierwszej stylizacji powietrza? Odnalazłaś się tam, widziałam. Odnalazłaś się.
Spoko, fajne. Podobało mi się.
Tak, taką tą delikatność twoją uchwycił.
Okej, let's go.
A trochę wiatr cię tam sponiewierał, czy?
Trochę mi zimno w nos jest, ale już git.
Kuba wymyślił, bo go prosiłam, żeby poszła ciepła woda. I specjalnie będzie dla ciebie ciepła woda.
Mhm. O, pięknie. O, bo tak zimno to.
Żebyś nie zmarzła, to jest dla mnie najważniejsze.
Dziękuję. Ja też se pomyję.
A Krzysiek przyjedzie?
Tak, przyjedzie.
O, to ci pomoże.
Tylko pracę musi skończyć, a potem już jedziemy prosto do Żor.
A, okej. Prosto z sesji?
Mhm.
To możesz w glinie jechać. Ja pierdzielę.
Dlatego...
Come on, come on!
Paweł, mamy za niskie ciśnienie tutaj na dole, nie?
No.
Tak no, kapie bardzo delikatnie ta woda, nie?
O, uwaga, uwaga, uwaga! Słuchajcie, nie, nie na ścisk. No leci, ale to nie jest chyba ten efekt, o który wam chodziło, nie?
Dobra, coś tam leci.
No, ty pilnuj tam, Paweł, na górze, a
Tutaj stań.
Daj.
<laughs> Zimna?
No zimno. Mam stanąć w tej wodzie?
Tak, musimy.
Tylko chyba włosy od razu do zmoczenia, nie?
Muszę się pomoczyć do tyłu, Ola.
Przestała nam woda lecieć. Ale nic.
O, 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 pięknie. Dobra, Ewa, pozujemy. Staraj się kontrolować ten czerp.
I jeszcze przód koszulki jakbyś zmoczyła trochę.
Cel osiągnięty, że jest ciepła woda. Dzięki za walkę. To była prawdziwa walka. Ewa jak przed startem.
Tak, ja tutaj.
Super. O, zajebisty efekt teraz był. Super. Dobra, teraz ręce przy twarzy. Zróbmy z tymi pazurami coś. O, to jest fajne. Trochę więcej włosów wystaw. O, tak właśnie tymi... O, pięknie. Tak, te włosy tak bardziej... I ry. Super. Ale czad. <laughs> O Boże, to jest zbyt sexy. Totalnie sexy, jak ta Angelina, że była taka...
O, ja nie umiem być jak Angelina Jolie.
Spróbuj tak. Bez uśmiechu taka, wiesz. O, dobre to. Fajne.
Ja p***le.
Boże. E, Klaudia musi być ten... O, troszeczkę.
No, jaka babuszka.
<laughs> Dobra.
Jestem w wodzie.
O, tu super.
I co teraz?
Teraz... Pro... Dobra, dobra. Świetne. <laughs>
No widzisz, każde odejście, przejście to jest trochę inne światło, no bo tak, tak działają kontry, nie?
Tak, tak. Chyba ten biały podkoszulek jest lepszy.
A to czemu mówisz?
Ewa, to jest twój, co nie? Czy mój? Twój.
Ten jest taki wycięty mocno, jest mój.
To twój. To to byśmy załóż. Załóżmy biały, bo jakoś ten czarny, za bardzo mi jest czarno. Tak, robimy taką, wiesz, taką Larę Croft trochę.
Okej.
<laughs>
O, już się starą babą robię.
Aha, że takie się robią te. O, to jest okej, puśćmy to. Trzy, cztery. <laughs> Brawo, Ewa, naprawdę. <laughs> Brawo, pan Woda. Jeśli możesz zjeść jeszcze, to może serduszko czekoladowe.
Wiesz, że z tym gościem nawet fajnie to wygląda, że jakiś tam typ ci ten...
Ano? Ogień robi. Mnie włosy ciągnie.
Bez kitu muzeum tego, nie? Tam
Tam jest miasto ognia, żory w ogóle.
No tak.
I cały makijaż.
Może być.
Na ziemi to już będziesz tylko leżeć i możesz sobie spać nawet.
Dobrze.
Chora będziesz.
No.
No.
Mhm.
Nie, to jak optymizm. Chora będzie.
Że co? Cho...
Dobrze. Odpocznę sobie tydzień, powiem ładnie, chora jestem. Nara.
Serio, będziesz chora?
No.
Mhm. Czadowo.
A mam wody w uszach trochę. A nie wiem, jak wy chcecie, mi to rybka.
A jak się dobrze... Nie, to, to jak się wiesz, nie ma znaczenia tak naprawdę.
Ja jestem tylko modelkiem.
Żebyś się dobrze, żebyś się dobrze czuła.
Przepraszam.
Jezu, jaram się, jaram się jak...
O, jest ogień. Gdzie ogień?
Jaram się jak Notre Dame. O ja pi... Czekajcie.
Ale ciepło, fajnie, bo mi zimno. Very good.
Pomyśl sobie, jak są te takie filmy i że wybucha coś, oni sobie tak idą. Mają jak taki, wiesz.
Nazywam się Mateusz Człedziński, zajmuję się szeroko pojętą sztuką cyrkową i sceniczną, a dzisiaj na sesji będziemy robić wielkie chmury ognia, które podniosą atmosferę i podgrzeją naszą a, wyobraźnię. Wyobraźnię, niech będzie.
O! O Boże. Ale mam minę. Zajebiste to jest. O. Przepraszam, musiał być diaboliczny śmiech. Ale czad. E. Jak te tatuaże zajebiście wyglądają, co?
Mhm.
No musimy też zrobić z dupką, no niestety.
Nie, bo to jest takie miękkie.
No, ale robi robotę, co?
Kurde, zajebiście, powiem ci w ogóle jaki mam film.
Jesteś dumna z projektu swojego?
Tak, mówię, że brak słów, naprawdę.
Co najlepsze?
Znaczy ja widziałem tylko ogień, ale myślę, że już ciężko będzie to przebić. <laughs> Także...
Przyszedłeś najlepsze.
No wiadomo, no ja wiedziałem, na co przyjść po prostu. <laughs>
Tony, na nowo się zakochał w tobie.
Okej, let's go.
Tak, dobra, czekam, co Mateusz robi. Że ja wypisuję każdy, kto pełnił jaką funkcję i będziesz ten, jak to było?
Dobra, możesz to zrobić.
Operator koca.
Do tej pory twierdzi, że to był najlepszy projekt, w jakim ja brałam udział. No.
Jezu.
Ale i mówi, że jak był ze mną na jakichś tam innych sesjach, to mówi, że zupełnie inna klasa pracy ze sportowcami.
Kocownik.
I co z teraz?
A co mówicie, co trzeba poprawić?
No bo no to nie jest dobra pozycja.
Trenerka, żeby Ewa miała dobrą pozycję startową.
Tylko nie...
A to jest tak, trenerka będzie wiedziała, to jest tak jak z kieckami, ja coś widzę, że jest coś nie tak, a nikt nie.
Wow. No. No ja też to widzę, że, że, że jest ale że
No.
Poszło niewiniątko, zapaliło całe miasto.
<laughs> Jaki zadowolony. Sukienka się prawie zajarała, ale nie ma.
Brawo!
Dziękujemy! Nikt się nie spalił, wszyscy żyją!
Największym wyzwaniem, bez dwóch zdań, jest e, żywioł ziemi. Ym, ogólnie make-up w poprzednich żywiołach jest tylko dopełnieniem całości, ale w żywiole ziemi jedziemy po całości, jeżeli chodzi o make-up całego ciała. No i może wyjść różnie, ale liczę na dobry efekt, bo zrobiłam taką małą próbę w domu i może akurat uda mi się ją powtórzyć.
I? O. O, fajnie jak zakryłaś to. Okej, trzymaj mnie, Marek, teraz, bo ja chyba polecę. O, tak, no. E, taką, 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 wiesz...
Czyli tak się oprzeć. To weźcie mi tego kwiatka.
No właśnie pytam się, jak z tego dupy, dupy kwiatka wyciągnąć.
Dzięki. Aha.
Zakryjemy rękoma, że tak zakryjesz je. O tak, no.
Tak? Chcesz to zrobić? Bo ja tak średnio. Da, ja sama zrobię.
<laughs> E, przygładzić włosy możemy jakoś? O, ślicznie. I na mnie oko.
Poczekaj, bo mi ten kudzieł tu zamyka twarz.
O, tak.
Tak?
Ja pierdolę. Najtrudniejsze zdjęcie, jakie w życiu robiłam.
Jakie?
Najtrudniejsze. Damy radę, Ewa.
Poruszać.
Ostatnie finish to jest. Żeby był taki nastrój, bo ona wygląda tu jak, pani, jak trup po prostu.
Już jestem.
O, o, to jest ładne, zostań tak. Jezu, pięknie. Klaudia, na pewno się nic nie da z oczami zrobić, bo są mega ciemne, patrz. Piękna pani ziemia.
O!
O ja, wiedział kiedy przyjść. No, powiem ci, że najtrudniejsze zdjęcie. Fajne, zobacz, to jest, coś się zaczęło takiego fajnego dziać, że jesteś taka naturalna.
No.
O, to jakie ładne.
O.
A, o, o, i zakryj sobie piersi wtedy.
Tak?
O, dobra. Jesteś naprawdę, yy, tak.
Urodziłam się tu. To mnie to boli.
Jakbyś sobie po prostu... Dobra, mamy to, Ewa. Jezu. Brawo. Tak.